Zmiana pracy w trakcie roku nie oznacza, że nasz urlop wypoczynkowy zostanie pomniejszony. Po prostu jedną część wykorzystujemy u pierwszego pracodawcy, a pozostałą część u drugiego.
To mi się podoba.
Musimy jednak pamiętać o jednej rzeczy. Gdy umowa kończy się na przykład w czerwcu i nie zostanie przedłużona lub nie zatrudnimy się od razu w innym miejscu, to wtedy wymiar urlopu wypoczynkowego ulega pomniejszeniu.
Co?
Za chwilę wszystko będzie jasne. Cześć, ja mam na imię Maciek, a to jest kanał Asystent Kadrowego, na którym rozwiązujemy zagadki kadrowo-płacowe. Tym razem naliczanie wynagrodzenia odkładamy na bok i zajmiemy się tematem bardziej kadrowym. Dlatego, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a interesują Cię zagadnienia ze świata HR, zarówno kadrowe, jak i płacowe, to kliknij proszę przycisk subskrybuj oraz zostaw łapkę w górę. Dzięki temu będę wiedział, że tam, po drugiej stronie ekranu, są osoby, które chcą poszerzać swoją wiedzę i chcą więcej materiałów takich jak ten. Z góry dziękuję i wracamy do głównego wątku. Zatem, jaka jest ogólna zasada przy wyznaczaniu liczby dni dostępnego urlopu? Otóż bierzemy wymiar urlopu dla pracownika pełnoetatowego, będzie to 20 lub 26 dni, w zależności od jego stażu pracy. Mnożymy przez liczbę miesięcy, które w danym roku obejmuje jego umowa i dzielimy przez 12, tak żeby uzyskać proporcję względem całego roku. Jeżeli otrzymany wynik nie jest liczbą całkowitą, to zawsze zaokrąglamy do pełnego dnia w górę. Nie ma tutaj standardowego zaokrąglania od piątki w górę, poniżej piątki w dół. Po prostu każdy wynik, który jest ułamkiem, zaokrąglamy w górę. Tak samo jak każdy niepełny miesiąc zatrudnienia również zaokrąglamy w górę. No, z małym wyjątkiem. Po kolei na przykładach. Uruchamiamy asystenta kadrowego. Z sekcji urlopy wybieramy opcję zmniejszenie wymiaru urlopu i startujemy z naszym pierwszym przykładem. Umowa na czas określony od września 2023 roku do maja 2024. Przyjmijmy, że pracownik ma staż pracy mniejszy niż 10 lat, zatem wymiar urlopu za cały rok to 20 dni. I teraz od września do końca roku mamy 4 miesiące zatrudnienia. Zatem mnożymy 20 dni podstawy razy 4 miesiące i dzielimy przez 12, a to nam daje 6,6 w okresie, czyli 6 i 2 trzecie dnia. Zgodnie ze wspomnianą wcześniej zasadą, niepełny dzień zaokrąglamy w górę i dzięki temu otrzymujemy 7 dni urlopu na rok 2023. Natomiast w roku 2024 umowa trwa do końca maja, czyli mamy 5 miesięcy zatrudnienia, 20 dni podstawy razy 5 dzielone przez 12, a to się równa 8,3 w okresie, czyli 8 i 1 trzecia dnia. Tutaj znów ta sama zasada. Zaokrąglenie w górę, otrzymujemy wymiar urlopu w wysokości 9 dni do wykorzystania w roku 2024.
Przykład drugi. Pracownik z umową na czas nieokreślony, zatrudniony już ponad 10 lat. W 2023 roku składa wypowiedzenie, przez co jego umowa przestaje obowiązywać na koniec września. Staż ponad 10 lat, zatem podstawa wymiaru urlopu wynosi 26 dni. 26 razy 9 miesięcy dzielone przez 12. Wynik to 19,5. Znów zaokrąglenie do pełnych dni w górę, czyli ostatecznie pracownik ma do wykorzystania 20 dni urlopu. I tutaj musimy na chwilę się zatrzymać. Ustawa o urlopie wypoczynkowym, której fragmenty znajdziecie w opisie filmu, mówi, że pracownikowi przysługuje urlop w wymiarze proporcjonalnym do okresu przepracowanego u pracodawcy w roku ustania stosunku pracy, czyli to, co przed chwilą policzyliśmy. Chyba że przed ustaniem tego stosunku pracy pracownik wykorzystał urlop w przysługującym lub wyższym wymiarze. Co to właściwie oznacza? Otóż pracownik na początku 2023 roku jeszcze nie złożył wypowiedzenia, a był zatrudniony na umowie na czas nieokreślony. Zatem od początku roku przysługiwało mu pełne 26 dni urlopu, które mógł wykorzystać już w pierwszej połowie roku, jeszcze przed złożeniem wypowiedzenia. W takim wypadku na świadectwie pracy należy wpisać tyle dni urlopu, ile rzeczywiście pracownik wykorzystał, tak żeby ewentualny następny pracodawca otrzymał te informacje. Do tego wrócimy jeszcze w przykładzie trzecim. Natomiast gdyby pracownik wykorzystał tylko 15 dni urlopu, a wiemy, że jego zmniejszony wymiar dostępnych dni urlopu po złożeniu wypowiedzenia wynosi już tylko 20, to za pozostałe niewykorzystane 5 dni urlopu należy wypłacić ekwiwalent pieniężny. Z kolei na świadectwie pracy w takim przypadku należy wykazać przyznany wymiar proporcjonalnie pomniejszony, czyli dokładnie nasze policzone 20 dni. Przejdźmy do przykładu trzeciego. Zmiana pracodawcy w trakcie roku i żeby lekko skomplikować przypadek, to zmiana ta nastąpi w połowie miesiąca. Na przykład 14 października kończy się umowa u jednego pracodawcy, a 15 nasz pracownik rozpoczyna pracę w innej firmie. Co w takim przypadku? Otóż zasada jest taka, że to pierwszy pracodawca traktuje ostatni miesiąc zatrudnienia jako pełen miesiąc, czyli zaokrągla go do pełnego miesiąca w górę. Natomiast drugi pracodawca oblicza wymiar urlopu od pierwszego pełnego miesiąca zatrudnienia i to jest ten mały wyjątek, o którym wspominałem na początku. Sprawdźmy więc, jak dokładnie wyglądają obliczenia w takim przypadku. Pracodawca pierwszy. Od stycznia do października włącznie. Przyjmijmy wymiar 26 dni. Zatem 26 razy 10 dzielone przez 12. To się równa 21 i 6 w okresie. W zaokrągleniu 22 dni. Pracodawca drugi pomija październik i liczy tylko od listopada do grudnia, czyli 26 razy 2 dzielone przez 12. To się równa 4,3 w okresie, które znów zaokrąglamy w górę, przez co otrzymujemy 5 dni.
Czy widzimy już pewną nieścisłość? Czy drugi pracodawca może udzielić 5 dni urlopu? Na pewno byłoby to na rękę pracownikowi, jednak według ustawy roczny wymiar nie może przekroczyć 26 dni. A tutaj mamy 22 dni u poprzedniego pracodawcy, wykazane na świadectwie pracy, i teoretycznie 5 dni u nowego pracodawcy, co daje łącznie 27. W takim przypadku nowy pracodawca ogranicza wymiar urlopu do 4 dni, tak żeby łączny wymiar za cały rok nie przekroczył ustawowych 26 dni urlopu. No i teraz nie jeden matematyk powinien krzyknąć: przecież gdybyśmy zaokrąglali normalnie 4,33 w dół, od razu otrzymalibyśmy 4 dni, bez dodatkowych zasad i sprawdzeń. Prawda to. No ale ustawa o urlopie wypoczynkowym to niestety nie lekcja matematyki i tutaj obowiązują nieco inne zasady. Kontynuując, rozpatrzmy przypadek pracownika zatrudnionego na niepełen etat, na przykład 3/5. A do tego umowa niech będzie do końca kwietnia. Asystent kadrowego w wersji premium umożliwia uwzględnienie dowolnego wymiaru etatu, np. 1/4, 3/5, 58 168 i to zarówno podczas liczenia zmniejszonego wymiaru urlopu, a także w innych kalkulatorach, jak na przykład kalkulator czasu pracy. Jeżeli podoba Ci się to, o czym opowiadam tutaj na kanale, a także uważasz, że taka aplikacja kadrowo-płacowa to bardzo przydatne narzędzie, to za pomocą platformy Patronite możesz przekazać wsparcie na rozwój całego tego projektu. W zamian za to otrzymasz indywidualny kod dostępu do zaawansowanych funkcji asystenta, który można wykorzystać zarówno na smartfonie, a także na stronie internetowej, pracując przy komputerze. Link do profilu na Patronite znajduje się w opisie filmu. Wracając do obliczeń. W pierwszej kolejności należy ustalić wymiar roczny. Sprawdzamy podstawę dla pełnego etatu 20 lub 26 dni w zależności od stażu pracy danego pracownika. Mnożymy razy wymiar etatu, przykładowo 26 razy 3 piąte to daje nam 15,6. Tutaj również obowiązuje zasada zaokrąglania do pełnego dnia w górę, czyli gdyby umowa trwała cały rok, naszemu pracownikowi zatrudnionemu na niepełny etat przysługiwałoby 16 pełnych 8-godzinnych dni urlopu. Natomiast gdy umowa jest krótsza, obliczamy wymiar proporcjonalnie pomniejszony, dokładnie tak jak w poprzednich przykładach. 16 dni podstawy razy 4 miesiące, od stycznia do kwietnia włącznie, dzielone przez 12. Otrzymujemy 5,3 w okresie, zaokrąglone do 6 pełnych dni. Słowem końca. Omówiliśmy sobie sposób zmniejszania wymiaru urlopu wypoczynkowego w zależności od okresu zatrudnienia pracownika, a także od wymiaru etatu. Ale to nie wszystko. Pozostaje jeszcze kwestia zmiany wymiaru etatu w trakcie roku i to nawet kilkukrotna zmiana, a do tego urlop w momencie podjęcia pierwszej pracy w życiu liczy się zupełnie inaczej.
Dlatego myślę, że mamy wystarczająco materiału na kolejny film o urlopie wypoczynkowym. Jeżeli nie chcesz go przegapić, to przypominam o możliwości zasubskrybowania kanału, a także o opcji dzwoneczka, dzięki któremu otrzymasz powiadomienie o kolejnych materiałach. A na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.